Ty mi powiedz.
Yo, witam wszystkich oto w kolejnym odcinku Zagrajmy w Gothic Modyfikacje, a to jest e, modyfikacja Returning.
Że o tym nie wiesz. Trzymam się od tego z daleka.
I dobra, i lecimy z fabułą, ludzie.
Nic mnie już nie dziwi.
Dobre mają tu piwo?
On myśli, że to takie łatwe.
Nie jest może najlepsze, ale w tych ciężkich czasach nie ma co wybrzydzać.
Kiepska sprawa.
Co tu porabiasz?
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Jeszcze kilka dni temu wypruwałem sobie flaki na polach obszarnika.
To nic na ten temat.
Pewnego dnia powiedziałem sobie dość.
Nie mów, że to nieprawda.
Zabrałem swoje graty i odszedłem. Teraz sam sobie jestem szefem.
Myślisz, że ja mam lepiej?
Wszystko, co mam, znajduje się w moim kufrze.
By mnie to kosztowało.
Niczego więcej mi nie trzeba. Interesowałby cię mały konkurs?
Nie wiadomo już, komu można ufać.
Jaki konkurs?
I to jest prawda.
A na czym miałby on polegać?
Nazwałem go Do dna.
Mnie mówi co innego.
Zasady są całkiem proste.
Ciągle to samo.
Zamawiamy na zmianę po kuflu najlepszego w tej spelunie piwa.
Wcale nie dziwi.
Każdy kufel musi być opróżniony do dna, tak by po odwróceniu i postawieniu na stole nie
Żadna wielka sprawa.
Posłuchaj niewłaściwych ludzi.
pozostawiał śladu. Ten, który dłużej ustoi na nogach, wygrywa. Przegrany płaci stawkę i rachunek. Co ty na to?
Ode mnie nikt się niczego nie
Może kiedy indziej, jeśli będę miał trochę więcej czasu.
Prawda.
A czy nie, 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 nie.
Nie wiadomo już, komu można ufać.
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Czy działo się tu jeszcze coś interesującego?
Nie mam pojęcia.
To było oczywiste.
Nikt mi o niczym nie mówi.
Nikt nie chce wiedzieć.
Czy mogę postawić na kogoś innego?
Oczywiście.
Ale on oczywiście wie wszystko lepiej.
Jeśli tylko uda ci się znaleźć kogoś na tyle odważnego, by się ze mną zmierzyć, założę się z tobą.
Ty mi.
Wszyscy płacą porówno.
Na ten temat.
Zwycięzca bierze wszystko. Wysokość stawki zależy od zasobności sakiewki.
Tak, jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Przyprowadź mi kogoś, kto odważy się ze mną zmierzyć i będziesz miał swój zakład.
Nie musisz mi tego mówić.
Dobra, no jakiś to zawsze sposób, żeby troszeczkę się wzbogacić.
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
Jak to się nazywało w ogóle?
Dużo by mnie to kosztowało.
Martwa harpia. O.
Myślisz, że ja mam lepiej?
Farmer, farmer. Samą gadamy.
Sam tak mówiłem.
Wydaje mi się, że, cię, że się znamy.
Naprawdę w to wierzysz?
Hmm, tak, hmm, patrz, być może masz rację, wiem, że jesteś sławny.
Powinien był wiedzieć lepiej.
Ach, tak, dokładnie, teraz sobie przypominam. Ty byłeś tym facetem, który zawsze wpadał w kłopoty, a ja pomagałem ci wyjść z
Nic mnie już nie dziwi.
To żadna tajemnica.
nich na cało. Prawda jest, nie jest łatwa, w przeciwnym razie można łatwo zrobić z siebie bandytę.
Sam by na to nie wpadł.
Zbiegi więźniowie są poszukiwani na całej wyś- wyspie.
Powinien był wiedzieć lepiej.
Jak się tu dostałeś?
Nic nie mogę na to poradzić.
Dziwne pytanie, tak jak wszyscy.
I to jest prawda.
Przeszedłem przez przejście prowadzące z doliny do Khorinis. Potem, jak magiczna bariera upadła, nie miałem po co tam
To tylko plotki.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
zostawać.
Czym się teraz zajmujesz?
Nie wiadomo już, komu można ufać.
Od kiedy przestałem się katować w kopalni, nie narzekam na brak roboty, więc z czego żyjesz?
Nie można na tym polegać.
Pomagam ludziom w rozwiązywaniu ich problemów.
Mnie mówili co innego.
A jakie problemy możesz rozwiązać?
Trzeba po prostu słuchać.
Cóż, wszelkiego rodzaju. Spójrz, nasz... Yy, masz problem.
To było wiadomo od dawna.
Powiedzmy, że nieznacznie przekroczyłeś linię i popełniłeś przestępstwo.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Mógłbym pomóc wyjść z, z tej kabały, porozmawiać z wpływowymi ludźmi i ocieplić
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
On myśli, że to takie łatwe.
twój wizerunek. Wierz mi, zawsze znajdą się marionetki, które, którymi łatwo można manipulować.
Inaczej bym się do tego zabrał.
Nie musisz mi tego mówić.
A potem sam zobaczysz, że ludzie zmienią stosunek do ciebie, będą cię wychwalać pod niebiosa.
Inaczej bym się do tego zabrał.
Oczywiście prawo tego zakazuje.
Nie można na tym polegać.
A pamiętam, ty byłeś...
Nie mów, że o tym nie wiesz.
<clears throat> Przepraszam, ludzie.
W końcu to była jego decyzja.
Pamiętam go. A był w tej kopalni Gomeza.
Nie mówię ci przecież nic nowego.
Chyba.
Kim jesteś?
Mam na imię Orlan.
Nie mów, że to nieprawda.
Jestem właścicielem tej miłej gospody.
To było oczywiste.
Czego ci potrzeba, wędrowcze? Szukasz może miecza albo przyzwoitej zbroi?
Ciągle to samo.
Jakiejś odmiany po rozmowach z tymi wiejskimi sztywniakami?
Nie mów, że o tym nie wiesz.
A może po prostu informacji?
To się nigdy nie zmieni.
Jeśli sięgniesz po sakiewkę, dam ci to, a może i więcej.
Nie, ale on oczywiście wie wszystko lepiej.
A...
Trzymam się od tego z daleka.
Nie doszło do mnie nic na ten temat.
Jakie zbroje możesz mi zaoferować?
Mam tu jedną, która na pewno ci się spodoba.
Powinien był wiedzieć lepiej.
Hm, to mnie wcale nie dziwi.
Yy, nie.
Pomyślę o tym.
Jak chcesz, ale nie zastanawiaj się zbyt długo.
Nie mów, że to nieprawda.
Myślisz, że ja mam lepiej?
Jak idą interesy?
Wiesz, bywało lepiej.
Dużo by mnie to kosztowało.
Ludzie niezbyt ochoczo wydają teraz pieniądze.
Zupełnie się z tobą zgadzam.
Wcześniej czy później musiało się to zdarzyć.
Czyżby to byłoby na tyle już z tej rozmowy?
Nie wiadomo już, komu można ufać.
Hmm. Może ktoś jest u góry?
Widzi i słyszy się to i owo.
W tej martwej harpie.
Nie, ale on oczywiście wie wszystko lepiej.
Powinien był wiedzieć lepiej.
Tutaj jest jakiś koleś. Jełnigiel.
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
Żadna wielka sprawa.
Witaj, kim jesteś? E, nazywam się Nigel, jestem handlarzem.
Sam by na to nie wpadł.
Czy masz coś na sprzedaż?
Nie musisz mi tego mówić.
Na razie niczego nie sprzedaję, widzisz, moje sprawy nie potoczyły się zbyt dobrze.
Nic mnie już nie dziwi.
Tak więc, przepraszam, nie mogę ci w niczym pomóc.
To się nigdy nie zmieni.
Sam by na to nie wpadł.
Aha, dobra.
Sam tak mówiłem.
Czyli także mogę z niej pogadać, ale...
Naprawdę w to wierzysz?
Tyle.
I to jest prawda.
Skóra wilka.
Sam by na to nie wpadł.
Ehm, jak tutaj jest?
Dużo by mnie to kosztowało.
Wiecie co? Zrobię zapis. Tak, planuję gwiznąć te wody i...
Nic mnie już nie dziwi.
Te wody.
Sam tak mówiłem.
Dobra. Mi to odpowiada.
Nie mówię ci przecież nic nowego.
Tutaj nie wejdziemy.
Ciągle to samo.
Dobra. Okej.
To było oczywiste.
To ja znikam.
Nie można na tym polegać.
Miło było. Jestem bezimienny.
To było oczywiste.
Jak coś. Mi tam wszystko mo wolno. Eee, tu są topielce. Zapis. Tam są wilki, z którymi nie chcę krwiopijce. Eee, dobra, sensu nie ma, po prostu będę przebiegał. Znaczy starał się przebiec. Da Dawaj, Bezi. Dawaj, Bezi. Chyba ci się udało.
Tyle na ten temat.
<laughs> Uff! Dzięki, dzięki. Ratujecie moją dupę. Nie musiałem wczytywać i pokonywać tej drogi na nowo. Dzięki wam mogę sobie z czystym sumieniem na sercu zrobić zapis i iść dalej. A, roślina lecznicza. O, druga roślina lecznicza. O, wilk i skóra z wilka.
Co my tu mamy? Czy ja cię nie znam?
Mm.
A kto pyta?
Jestem Buster, jeden z najemników Lee. I lepiej zachowuj się grzeczniej, bo inaczej zbierzesz cięgi. Dobra, czego tu szukasz?
Mm.
Znam Lee.
Wszyscy znają Lee. To nic nie znaczy, koleś. Teraz rozmawiasz ze mną. Dokąd zmierzasz?
Skoro tak mówisz, idę się zobaczyć z właścicielem tej ziemi.
W rzeczy samej. Hmm, nie wyglądasz na niebezpiecznego.
Tu masz rację.
Tak, koleś. Po latach uczysz się wyłapywać takie rzeczy. Tutaj często walczymy z orkami. Albo ze strażnikami z miasta. Strasznie uparte z nich gnojki. <laughs>
Hmm.
Imponujące.
To nasza branża, mały. Robimy nawet broń i pancerze. Codziennie zmagamy się ze śmiercią. Ale taki wiejski kmiot jak ty nie może o tym wiedzieć.
Jak chcesz.
Ruszaj się, mięczaku.
Dobra, dobra, ja nie chcę się z nim bić. Ja nie mam z nim najmniejszych szans. I długo nie będę miał. A ty? Ty jesteś zwykłym najemnikiem. Hmm. Czyli ekspienie ciąg. Chociaż nie, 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 nie. Chyba po prostu bym to olał. Przejdę się tak po polach, pójdę, porozmawiam. Nie, teraz chcę się zajmować fabułą, ekspienie będzie potem. Nie chcę, żeby tak było, że połowa odcinka będzie taka, że nie będzie was to interesowało, nie? A ekspienie poczeka. Ekspienie najwyżej zrobię w następnym odcinku. Eee, dobra, te wszystkie rośliny. Pełno tego jest w tym miejscu. Mi to bardzo odpowiada. Nawet bardzo, bardzo. Podglista pokrzywy. Ym, ziele lecznicze. Okej. Okej. To robimy zapis numer dwadzieścia trzy. Targ dla bezpieczeństwa. Na tym dwudziestym drugim jadę chyba już od dłuższego czasu. Idziemy gadać z nimi. Baltazar.
Co słychać?
O, nowy w gospodarstwie. Czyżby stary Sknera w końcu załatwił mi pomocnika?
Nie jestem pomocnikiem.
O, rozumiem. Nie jestem już taki młody, wiesz? Od lat czekam na następcę. Chyba nie przyszedłeś tu dlatego, że sąsiedzi się zdenerwowali, co?
Na czym polega twoja praca?
O, pilnuję owiec. Robię to, odkąd pamiętam. Zwierzaki są bardzo mądre i wierne, wiesz? Jeśli je dobrze traktujesz, będą cię słuchać przez całe życie.
A poza tym wszystko w porządku?
Nie mogę narzekać. Dziękuję za troskę.
Dobra, czyli mi nie dać żadnej misji, a ja bym chciał jakąś misję, jakieś tak doświadczenie trochę podłapać. Trochę pieniędzy.
Hej, młody, wszystko gra?
Ile razy mam wam powtarzać, że pomocnicy powinni się do mnie zwracać z szacunkiem?
Nie jestem pomocnikiem.
To po co tu przyszedłeś? Nic nam już nie zostało. Nie masz tu czego szukać.
Mm.
Zawsze w ten sposób traktujesz swoich pracowników?
Oczywiście i dobrze im to robi. Muszą znać swoje miejsce.
Co porabiasz, kiedy znudzi ci się odgrywanie pana i władcy na farmie?
Stoję na straży. Ci zafajdani strażnicy z miasta coraz częściej pojawiają się na farmie i kradną, co tylko wpadnie im w łapska. Tylko w ciągu ostatniego tygodnia te dranie zabrały nam kilka owiec. Gdybym dorwał któregoś z nich, dopiero bym mu pokazał.
Z pewnością.
Dobra, robimy zapis, kurde, zdenerwujemy go.
Chwila! Wycierał ci już ktoś dzisiaj nosek?
Zostaw mnie w spokoju, idioto.
Wycierał ci już kto...
Zostaw mnie w spokoju.
Dobra.
Muszę porozmawiać z twoim ojcem.
Ojciec nie ma czasu. Ja mogę cię wysłuchać w jego imieniu. Jak mogę ci pomóc?
Przedstaw mnie swojemu ojcu.
Twardziel z ciebie i pewnie niezły wojownik, co?
Najlepszy.
Może w takim razie zawołam ojca.
Nie kłopocz się, chłopcze. Sam go znajdę.
Jak chcesz.
Miałeś go zawołać, no kurde. Farmer, farmer, Bronco.
Dokąd więc się udajemy?
Jesteś tutaj zarządcą?
Zaraz dam ci po łbie, łajdaku. Jeżeli chcesz spacerować po mojej ziemi, musisz zapłacić pięć złotych monet, albo dostaniesz niezły wycisk.
Hmm.
Twojej ziemi? Uprawiasz ją?
Jasne, z jakiej innej przyczyny musiałbyś mi płacić? Możesz iść i popytać o mnie, nie mam nic przeciwko. <laughs>
Mm.
Zapomnij o tym. Nic ode mnie nie dostaniesz.
W takim wypadku obawiam się, że muszę wygarbować ci skórę.
No to chodź.
No cóż.
Odłóż broń.
Ej, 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 ale...
No proszę, jednak można.
Dawaj. No ja pierdzielę, no. <laughs> Za mocni. Nawet te pięć sztuk złota nie ob... Ale pewnego dnia przyjdę. Przyjdę tak za trzydzieści odcinków i się zemszczę i mu przyłożę mocno.
Do...
Dobra, dobra.
Skoro nie...
Dziękuję i życzę miłego dnia.
A, żeż ty. Z sobą.
Witaj, ślicznotko.
Nie zagaduj mnie, chłopcze. Mów, czego chcesz. Jestem zajęta.
Jak idzie praca?
Popatrz na te wielkie pola, które musimy jeszcze obrobić. To zrozumiesz, jak idzie. Chcesz się nająć do pracy w polu?
Może?
W takim razie powinieneś poszukać naszego farmera Sekoba. Był kiedyś poganiaczem niewolników. Może on coś ci znajdzie. Rzecz jasna. Możesz też spróbować w gospodarstwie Onara, na końcu tamtej długiej drogi. Ale uważaj na najemników. Nie przepadają za obcymi.
Słuchaj, ten paskudny koleś, który tam stoi.
To Bronko. A co?
To ten twój farmer?
<laughs> Tak ci powiedział? Sekop jest naszym farmerem. Bronko to obiboki leń, ale jest silny jak wół. Dlatego nikt nie protestuje, kiedy się obija. Tylko najemnicy potrafią zmusić go do pracy. Boi się ich.
Mhm.
A poza tym?
Jestem zajęta.
Okej, ale myślę, że na ten moment mógłbym skończyć odcinek, więc do zobaczenia ludzie, trzymajcie się. Pa. Będzie taki krótszy troszeczkę, o cztery minuty. Dobra, pa.